Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w tą przepiękną niedzielę, gdzie nie ma TikToków, dlatego że chciałem po prostu nadrobić tego, co jeszcze nie widziałem, no bo ja wróciłem po 2 tygodniach, a tu patrzę, stało się coś niespodziewanego, że dlatego okej, jest to Fagata, więc poniekąd można było się spodziewać, ale ten obecny jej związek ja dosłownie z 2 odcinki temu chwaliłem, nie? Dosłownie mówiłem, że wow, ej, chyba faktycznie znalazła kogoś dla siebie, pomimo wszystkiego on z nią jest i super, fajnie, chyba się bardzo lubią, no i fajnie dla niej, nie? A ja wracam i tutaj mamy oczywiście głosówki na kanale nadawczym Fagaty. Mamy zdjęcia jak płacze, mamy zdjęcia kontrowersyjne, mamy jego odpowiedź, mamy wszystko i to wszystko dzisiaj omówimy, no i też moją lekką teorię spiskową. No bo jak wiecie lub może i nie, Fagata jest znana właśnie z tego, że te jej związki zazwyczaj kończą się bardzo źle, nie? Nawet bym powiedział, że tragicznie. <laughs> I zazwyczaj jest to wina faceta, przynajmniej ona tak zawsze twierdzi. No i tym razem trafiła na Lizaka. Lizak wydawał się na po prostu normalnego chłopa, że tak to ujmę. Aczkolwiek tam były jakieś różne aspekty, typu na przykład jej niebieska strona, gdzie oni się do końca nie zgadzali i widać było, że jest jakiś tam zgrzyt między nimi. I biorąc pod uwagę, że to początek związku, tak no trochę dziwniawe, ale no fajnie byli sobie razem, bardzo się lubili, nawet planowali dzieci z tego co kojarzę. Ona już była aż tak bardzo zakochana, ona czekała, aż on się w ogóle zaręczy i nie tylko. No i pomimo tego, że Fagata każdą piosenkę musiała coś wspominać o swoim ex, będąc z Lizakiem, ja się dziwiłem w sumie, że jemu to nie przeszkadza, no to teraz ma kolejnego ex do śpiewania o nim, czyli o Lizaku, no bo na jej kanale nadawczym pojawiła się właśnie głosówka, która mocno sugerowała, jakby ta para miała zerwać ze sobą.
Ej, czajcie, że spotykacie się z kimś już długo i jesteście przez cały ten związek ciśnięci i jesteście ciśnięci przez ludzi, że jesteście k***ą, a po iluś miesiącach się dowiadujecie, że ta osoba, którą tak bardzo kochacie, z którą tyle byliście, to ona jest k***ą. Czajcie? Zawsze będzie k***ą.
W sumie jak tak teraz drugi raz przesłuchałem tą głosówkę, jak słychać, jak bardzo to emocjonalne jest ze strony Fagaty i to jest bardzo podobne, zaufajcie, jakby znam się na Fagacie dość, <laughs> dużo przestudiowałem, to to się wydaje na faktycznie coś, co Fagata by zrobiła, nie? W momencie rozstania taka emocjonalna bardzo głosówka, po jej głosie słychać, że faktycznie te emocje są, a nie jest to udawane. No i jedyne, co mamy oczywiście w tej głosówce, to jest to, że ewidentnie Fagata to coś się dowiedziała rzekomo o Lizaku, nie wiem, że on ją zdradził może, dlatego tak go wyzywa.
Jest taka możliwość, no bo nie widzę innego powodu, no chyba że na przykład, nie wiem, za jej plecami ona zauważyła, że on coś pisał z, nie wiem, jakimś ziomkiem, że haha, Fagata daje mi hajs, mam łatwe życie, a ona sprzedaje swoją prywatność na internecie. Nie, no to jest jedyny chyba scenariusz, który mogę wymyślić. No i co? Po tej głosówce na jej kanale nadawczym dostaliśmy oczywiście też zdjęcie płaczącej Fagaty na story, to tak też typowo. No i wraz z tym, jakie by to było rozstanie, gdyby nie odebranie followa Lizakowi na Instagramie. Zaraz po tym oczywiście Fagata użyła to, że każdy o tym gada, że ona jednak zerwała z miłością swojego życia już kolejny raz, no i cykl Fagaty powraca i tak dalej. Wykorzystała to tym, że zareklamowała swoją niebieską stronę, dając zdjęcie dość mocno znegliżowane, podpisując je, że teraz będzie mocniejszy content na niebieskiej stronie, no bo skoro jej chłopak nie był wielkim fanem, to wiadomo, że jakieś takie limity miała, a teraz już nie ma limitów, więc będzie mocniej, nie? Żeby jakby zareklamować, żeby ludzie kupowali. Lizak odpowiedział w sumie, no nie wiem, czy odpowiedział, bo to jest jeden screenshot, który taki znalazłem na Twitterze, a bardzo mocny research zrobiłem, jeżeli chodzi o wokół tego, no bo nie byłem na bieżąco, nie śledziłem tego, jak dobrze wiecie, więc wy mi potwierdźcie w komentarzach, czy to jest prawdziwe, ale brzmi to na prawdziwe, no bo niby Piotr Lizakowski na story wrzucił: szukam kogoś, kto naprawi dziurę w ścianie i panelu podłogowym, tylko poważne propozycje. I biorąc pod uwagę, jak Fagata potrafi być agresywna i wybuchowa podczas zerwań i nie tylko, to w sumie brzmi legitnie, nie? Ale proszę potwierdźcie mi to w komentarzu, jakby zaznaczam, że nie wiem, czy to jest prawdziwe, bo tylko jedna osoba tego screenshota dała i to miało 3 lajki na Twitterze. To na pewno jest prawdziwe, bo na swoim kanale nadawczym niby Piotr Lizakowski napisał: słuchajcie, trzeba wam coś wyjaśnić, bo to już poszło za daleko. Nie jesteśmy razem, ale nikt nikogo nie zdradził, nie ma między nami złości, mamy normalne relacje jak dorośli ludzie i to jest tyle w temacie. I tutaj coś mi się nie zgadzało, nie? Rozstanie się z Fagatą i potem normalne relacje, to jakby, nie wiem, albo on chciał ugasić pożar, albo po prostu chciał napisać, jakby to wyglądało, że jak prawdziwe, normalne zerwanie, bo chyba widzicie, gdzie z tym idę, nie? Fagata na to odpowiedziała na swoim kanale nadawczym: nie ufajcie żadnemu facetowi, oszukają was, złamią wam serce, wy byście dla nich wszystko zrobili, zapytajnik, oni was zdradzą i wykorzystają, oszukają. I to takie pisanie bardzo nielogiczne, biorąc pod uwagę, że Lizak daje jeden statement, wszystko wygląda na jedno, a potem jednak dowiadujemy się drugie od Fagaty jakby. Tylko problem z tymi zerwaniami Fagaty jest taki, że one zazwyczaj są nielogiczne, dlatego to dodaje troszeczkę wiarygodności temu wszystkiemu. A fakt, że ona już oddała tego followa Lizakowi, no i napisała na swoim kanale nadawczym tęsknię, to tym bardziej powoduje, że mam takie bo mamy takie grube 50-50, jeżeli chodzi o legitność tego całego zerwania. Musimy brać pod uwagę Parę rzeczy. Po pierwsze, o Fagacie ostatnio było dość cicho. Fagata nie lubi, jak jest o niej cicho, więc mogła sobie pomyśleć, że kurczę, w sumie jest o mnie cicho, kiedy jest o mnie głośno, no kiedy zerwę z jakimś facetem. Więc mogli się faktycznie jakoś dogadać, bo i tak to, że ona wróci do swojego byłego, to jest też logiczne, bo zazwyczaj to się dzieje. Lizakowi jakoś to chyba mega nie przeszkadza, biorąc pod uwagę, że inne rzeczy też mu nie przeszkadzały. No i jak najbardziej teraz wam sugeruję, że jeżeli oni wrócą do siebie, a jest to bardzo prawdopodobne, to jest taki gram nadziei, no takie 50-50, że mogło to być wszystko ustawione. No bo zadziałało, tak? No Konopski nawet zrobił o tym odcinek, bo w sumie mało się dzieje w internecie. No więc to kurde, cały internet huczał. No nie wiem, tym bardziej, że nie mamy jakichś większych powodów, dlaczego mieliby zerwać. Fagata raczej bardziej by jakiś większy expose zrobiła, biorąc pod uwagę niby jaka wściekła jest na swojego chłopaka. A tutaj jakby tak troszeczkę ogólnikowo ona mówi, ale żeby trochę pasowało do niej, żadnych jakichś takich większych szczegółów. A biorąc pod uwagę, że nawet Fagata ostatnio próbowała jakiegoś ziomka losowego wybić, że to niby jest jej brat, no chyba że to faktycznie jest jej brat i ja o czymś nie, no bo z tego co ja kojarzę, to ona miała tylko jedną siostrę, nigdy nic nie mówiła o bracie, ani nic takiego, no i nagle pojawia się jakiś losowy ziomek, daje z nim zdjęcie, taguje go, a on ma bio takie perfidne, Fagata, brother, serduszko i family first, jakby to był taki typowy bejcik. No to może już wtedy pomyślała, że będzie o niej głośno, że pokaże swojego brata. Nie wiem, co to miało na cel, ale to z tym ustawionym zerwaniem ma coraz więcej sensu, jak sobie o tym myślę. Jedyne, co nie ma sensu, to właśnie to, że faktycznie emocjonalnie ona bardzo podchodziła do tej głosówki, gdzie gadała o tym wszystkim, aczkolwiek, no nie wiem. Napiszcie, co wy o tym myślicie, ale coś czuję, że prędzej czy później oni i tak wrócą do siebie. W sensie, że Lizak i Fagata. I my w sumie pozostaniemy z tym, że i tak każdy gadał o tym zerwaniu. I tak, nie wiem, bardzo, bardzo pasuje mi to pod Fagatę, że mogła to faktycznie ustawić. Ale z drugiej strony też faktycznie pasuje to, że to zerwanie całe było aż tak bardzo nielogiczne, a ona i tak by wróciła do swojego ex, mimo tego, że niby jakąś krzywdę jej zrobił, nie? No to i tak ci tak mi pasuje. No nie wiem, dobra. Napiszcie, co wy myślicie w komentarzu, autentycznie mnie to interesuje w sumie, bo nie widziałem takiej drugiej perspektywy na to wszystko, tylko typowy cykl Fagaty i tak dalej, ale ja tutaj nie widzę typowego cyklu, nie? Znaczy to jest aż za bardzo typowy cykl. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka, zostawcie suba. No suba faktycznie możecie zostawić, jeżeli jeszcze nie macie. Ja się z wami żegnam, zostawcie lajka. Na razie, do jutra.